Dzień dobry moi kochani, bardzo miło mi Was dzisiaj powitać. Już całkiem niedługo przed Wami jedno z najważniejszych wydarzeń Waszego życia. I nie mówię tego, żeby Was zestresować, tylko właśnie po to, żebyście mieli świadomość, że jest to wydarzenie ważne i warto czasem skorzystać z rad innych ludzi, którzy mogą Wam pomóc się do tego wydarzenia przygotować. Pozdrawiam Was serdecznie, będę trzymała kciuki wtedy, kiedy nadejdzie ten czas, za wszystkich Was, moich maturzystów z Wrocławia i za całą Polskę zresztą też. Będziemy dzisiaj mówić o interpretacji. Takim tematem chciałabym się zająć, dlatego że wiem, że w szkołach często jest to temat, który po prostu jest odsuwany na później. Niechętnie mówimy my, nauczyciele poloniści, o interpretacji, wolimy Was nauczyć pisania rozprawki. Być może niesłusznie, bo interpretacja jako jeden z tematów na maturze podstawowej wcale nie jest taka trudna. Więc od początku, czego się dzisiaj dowiemy? Dowiesz się przede wszystkim, jak powinna wyglądać interpretacja jako wypracowanie na maturze. Być może tego nigdy nie słyszałeś i z chęcią dzisiaj Cię właśnie o tym poinformuję. Po drugie, dowiesz się, w jaki sposób może być ta interpretacja oceniona wtedy, kiedy nadejdzie czas tej oceny oraz dlaczego, zgodnie z tematem, nie należy się w ogóle bać interpretacji, ponieważ zupełnie nie jest ona trudna. Startujmy. Pierwsza rzecz, jaką musimy, się, musimy sobie obejrzeć wtedy, kiedy interpretację chcemy robić, przystąpić do niej, to jest oczywiście, jak ona wygląda. I w tym celu warto otworzyć sobie dowolny arkusz maturalny, popatrzeć, jak wygląda interpretacja. Temat jest zawsze ten sam. Zinterpretuj podany utwór, postaw tezę interpretacyjną i ją uzasadnij i twoja praca nie powin- powinna liczyć co najmniej dwieście pięćdziesiąt wyrazów. Do tego tematu za każdym razem jest dodany tekst poetycki lub fragment tekstu poetyckiego i na podstawie tego właśnie tekstu poetyckiego wykonujesz całą pracę. Teoretycznie brzmi prościej nawet niż rozprawka, ponieważ w temacie z interpretacją nie musisz dodawać żadnych dodatkowych lektur, nie musisz się posługiwać kilkoma tekstami kultury. Najważniejszą sprawą, jaka jest przed tobą, jest właśnie ten tekst poetycki. Zwróć uwagę na to, jak taki tekst może wyglądać. O, to jest temat z ubiegłorocznej matury. Temat, jak mówiłam wcześniej, dokładnie taki sam, do niego dołączony tekst Beaty Obertyńskiej zatytułowany Strych. Całkiem niedawno jest, ustalono taki obyczaj, żeby do tekstu dołączono był, był także wizerunek autora wraz z latami jego narodzin i śmierci, żebyś mógł być zorientowany, w jakim okresie historycznym mniej więcej wiersz mógł powstać.
My dzisiaj na potrzeby naszego wystąpienia będziemy posługiwać się jednakże innym utworem, utworem naszej noblistki Wisławy Szymborskiej zatytułowanym Wypadek drogowy. I żebyśmy byli dokładnie zorientowani, ten utwór właśnie Wam przeczytam. Jeszcze nie wiedzą, co pół godziny temu stało się tam na szosie. Na ich zegarkach pora taka sama, taka sobie południowa, czwartkowa, wrześniowa. Ktoś odcedza makaron, ktoś grabi liście w ogródku, dzieci z piskiem biegają dookoła stołu, komuś kot z łaski swojej pozwala się głaskać, ktoś płacze. Jak to zwykle przed telewizorem, kiedy niedobry Diego zdradza Juanitę. Słychać pukanie. To nic, to sąsiadka z pożyczoną patelnią. W głębi mieszkania dzwonek telefonu, na razie tylko w sprawie ogłoszenia. Gdyby ktoś stanął w oknie i popatrzył w niebo, mógłby ujrzeć już chmury, przywiane z nad miejsca wypadku. Wprawdzie porozrywane i porozrzucane, ale to u nich na porządku dziennym. I ten wiersz posłuży nam dzisiaj jako wiersz, do którego będziemy się odnosić, konstruując argumenty i to, co, do czego, o co jesteś poproszony w temacie, czyli tezę interpretacyjną. I zacznijmy właśnie od tego. Pierwsza rzecz, która jest tutaj rzeczą najważniejszą, to jest właśnie postawienie tej tezy interpretacyjnej. Tego wymaga od ciebie temat. Nie musi być to zdanie w formie tezy, może być równie dobrze hipotezą, może być kilkoma zdaniami rozważań. Ważne jest, aby było podsumowaniem tekstu i ogólnych jego sensów. Więc gdybyśmy mieli w skrócie powiedzieć, czym jest teza interpretacyjna utworu, to zwróć uwagę na to, co jest napisane na slajdzie. Jest to prezentacja sensów, idei albo jakiejś ogólnej myśli wywnioskowanej z tekstu poetyckiego. Jest to jakiś pomysł na twoje odczytanie wiersza, jest to jakaś idea, którą, która stanowi odpowiedź na takie bardzo podstawowe pytanie, mianowicie o czym jest ten wiersz. Może być teza sformułowana na przykład tak jak tutaj. Wypadek, pretekst do rozważań nad nietrwałością ludzkiego życia, kruchością. Moment śmierci jest zarazem momentem niewiedzy, zawieszenia w czasie. Śmierć jest, ale nie wszyscy o niej wiedzą. Przyroda jest zwiastunem śmierci, wie o niej więcej i szybciej niż człowiek. Możesz oczywiście sformułować to inaczej. Chodzi o, o to, żeby zarysować w tezie bardzo ogólną ideę, która stanowi obraz y, pomysłu na utwór. To teraz popatrzmy na to, czego lepiej nie robić. Lepiej nie robić sformułowania tezy w taki sposób, żeby stała się ona dla nas pewnym ograniczeniem. Na przykład nie warto formułować tezy w jednozdaniowym komunikacie. Jeśli teza będzie brzmiała, jest to wiersz o wypadku i śmierci, to oczywiście będzie to odpowiedź na pytanie, o czym jest ten wiersz. Ten wiersz jest o wypadku i jest o śmierci. Natomiast nie po to pisze się wiersz, żeby stanowił on taki bardzo ogólny sens. Nie po to też jest się poetą. Gdyby ktoś chciał opisać wypadek i opisać śmierć, prawdopodobnie zostałby reportażystą. Natomiast poecie zawsze chodzi o coś więcej, o coś, co płynie z głębi duszy człowieka.
Rzecz, której nie musisz robić również w interpretacji, ale bardzo warto to zrobić, to jest umieszczanie tezy od razu we wstępie. Natomiast ja będę Cię do tego zachęcać, dlatego że teza widoczna od razu we wstępie jest lepiej widziana przez egzaminatora. Oczywiście ważne jest także, w jaki sposób taka teza może być oceniona i wszystkie kryteria oceny tezy są zawarte w informatorze maturalnym. Jeśli teza jest niesprzeczna z utworem i jest spójna i obejmuje sensy niedosłowne, czyli sens metaforyczny, to możesz dostać za nią dziewięć punktów. Jeśli teza jest niesprzeczna z utworem wciąż, ale może być niespójna i w większości tylko obejmować tezy, znaczenia dosłowne, wtedy punktacja będzie odpowiednio obniżona do szóstki. Za każdą tezę, która będzie częściowo sprzeczna z tym, co mówi utwór, punktacja będzie odpowiednio niższa. Natomiast zero otrzymujesz wtedy, kiedy zupełnie nie ma żadnej koncepcji odczytania utworu, kiedy utwór streszczasz, albo wtedy, kiedy ym, po prostu piszesz zupełnie o czymś innym. Musisz być wtedy świadomy także, że jeśli otrzymasz zero w tej kategorii A, to w pozostałych kategoriach nie otrzymasz już żadnych punktów. Popatrzmy sobie na to, kiedy, na to, co to znaczy, że koncepcja interpretacyjna jest częściowo sprzeczna. Jest ona wtedy sprzeczna, kiedy we fragmentach albo we fragmencie znajduje potwierdzenie w tekście, tylko we fragmencie. Czyli wtedy, kiedy nie wziąłeś pod uwagę całości utworu, tylko zinterpretowałeś jego fragment. Na przykład tak jak tu. Może wypadek, o którym mówi podmiot liryczny, jest tak naprawdę przeżyciem większym, na przykład śmiercią na wojnie. Wiadomo, że wtedy to, o czym dowiedzą się bliscy, to nie tylko informacja o śmierci, ale też o zagrożeniu. Jest to teza, koncepcja częściowo sprzeczna, dlatego że w zasadzie nie ma mowy o wojnie w naszym wierszu. Jest mowa o wypadku. Być może wypadek komuś kojarzy się z wypadkiem na wojnie, zwłaszcza w obecnych czasach, kiedy tego typu skojarzenia są łatwe. Natomiast nie mówi o tym zupełnie Szymborska. I dlatego będzie to teza, która zawsze będzie odbierana jako częściowo sprzeczna. Jeśli autorka czegoś nie mówi, to być może nie warto w tę koncepcję inwestować. Kiedy koncepcja bywa niespójna? Wtedy, kiedy na przykład chcemy napisać o tym, w jaki sposób wiersz został napisany. Najczęściej niespójność występuje wtedy, kiedy autor zechce swoją koncepcję opisać na zasadzie występowanych kolejno zwrotek. Na przykład w pierwszej zwrotce widzimy wypadek, w drugiej zwrotce widzimy, w jaki sposób ludzie mogliby się już o tym wypadku dowiedzieć. W trzeciej zwrotce widzimy wszystkie okoliczności, w których ludzie nie dowiadują się o wypadku. Taki sposób ujmowania utworu na pewno nie będzie świadczył o jego spójności.
Kiedy już mamy pewną koncepcję obmyśloną, chcemy spróbować do niej argumentować. To jest idea zasadnicza. Jeśli kiedykolwiek słyszeliście o interpretacji, opinię, że potrzebne jest tutaj wydzielanie w każdych elementów teoretycznych tekstu, czyli mówienie, kim jest podmiot liryczny, jak wygląda budowa utworu i jak konstruuje się, jak konstruują sens utworu metafory zawarte w tym utworze, to nigdy nie napiszecie dobrej interpretacji na maturze. Interpretacja maturalna jest w zasadzie rozprawką, jest wypowiedzią argumentacyjną. Jedyne, co ją różni od rozprawki, to jest ten specyficzny dobór tekstu, czyli właśnie tekst poetycki. Więc to, co należy robić w argumentacji, to jest uzasadnić, że koncepcja interpretacyjna jest słuszna i oczywiście znajduje swoje poparcie w tekście. Najlepiej będzie, jeśli cały tekst będzie dowodem słuszności koncepcji interpretacyjnej, ponieważ jeśli zrobimy to na części tekstu, będzie ona na pewno niepełna. Co może być dowodem w argumentacji? Generalnie wszystko. Może być oczywiście treść, treść utworu, mogą być poglądy osoby, która mówi w utworze, może być sytuacja, która jest w tym utworze opisana. Nawet język może być dowodem na słuszność naszej koncepcji, oczywiście nie taki przedstawiony we, we wszystkich elementach na każdym etapie odczytania tekstu. Wszystko, co znajduje się w utworze i potwierdza naszą koncepcję, jest dobrym dowodem w argumentacji. Popatrzmy, jak wygląda argumentacja z użyciem y, sytuacji w utworze i częściowo kompozycji tego utworu. Znaczenie momentu pomiędzy śmiercią a informacją o niej, momentu niewiedzy, podkreślone jest między innymi poprzez stopniowe budowanie napięcia. Ktoś płacze, mówi podmiot liryczny i zawiesza głos. Można pomyśleć, że to już koniec momentu oczekiwania, ale nie. Płacz wywołany jest przez wzruszenie związane z oglądaniem emocjonującego serialu. Kolejny fragment znów elektryzuje czytelnika. Słychać pukanie. Czy to już policja z tragicznym komunikatem? Nie, to sąsiadka. Dzwonek telefonu? Tylko ogłoszenie. Czytelnik już wie, że nieszczęście nadchodzi, wypatruje go, ale bohaterowie tkwią w słodkiej niewiedzy i nie wiadomo, czy należy im życzyć, by ten moment już nadszedł. Jeśli chcielibyście zobaczyć, jak wygląda przykładowa interpretacja, argumentacja z użyciem języka, może ona wyglądać na przykład tak. Sytuacja doznania śmierci bliskich jest uniwersalna. Każdy z nas jej doświadczył lub doświadczy. Autorka ukazuje pospolitość tego doświadczenia, określając bohaterów w sposób uproszczony, jako ktoś. Jeszcze nie wiedzą. Nie mają imion, ich sytuacja życiowa nie wskazuje na kogoś specjalnego, wyjątkowego. Nawet zegarki pokazują porę taką sobie. Jeśli do tego chcemy dorzucić sobie, bo wiemy i chcemy pochwalić się tą wiedzą, że autorka, żeby podkreślić bezosobowość, używa zaimków na przykład albo stylu potocznego. Oczywiście mamy do tego najświętsze prawo.
Jak ocenić argumentację? Argumentacja oceniana jest również czterostopniowo, tak jak założenie interpretacyjne, czyli teza. I wtedy, kiedy jest trafna i pogłębiona, otrzymujemy piętnaście punktów. Kiedy jest trafna, ale nie pogłębiona, dziesięć. Kiedy zaczyna troszeczkę szwankować nasza argumentacja, czyli jest częściowo trafna, otrzymujemy pięć punktów, natomiast zupełnie, zupełny brak argumentacji skutkuje otrzymaniem zero punktów. I cóż to takiego znaczy trafność, bycie, bycie argumentacją trafną i pogłębioną? Więc trafność jest wtedy, kiedy mamy zawarte, powiązane z tekstem argumenty za odczytaniem sensu utworu. Jest to dosłownie cytat z informatora. Argumenty muszą wynikać ze sfunkcjonalizowanej analizy, to znaczy wywodzić się z formy lub z treści utworu. Natomiast pogłębiona analiza ma miejsce wtedy, kiedy znajduje potwierdzenie nie tylko w tekście, ale także w kontekstach, na przykład biograficznym, kulturowym, filozoficznym, religijnym, historyczno-literackim, jakim chcesz. Oczywiście nie musisz pogłębiać. Jak widziałeś na poprzednim slajdzie, trafna, ale nie pogłębiona interpretacja to jest dziesięć punktów. Jest to dużo, więc wynika z tego, że wystarczy bardzo dobrze zinterpretować utwór, żeby otrzymać wysoką punktację. Natomiast jeśli chciałbyś sięgnąć po te piętnaście punktów, to zwróć uwagę na to, w jaki sposób zrobić dobrze argumentację z kontekstem. Małą wartość życia i jego bezradność człowieka wobec faktu, tego faktu spotykamy w wielu utworach. Spójrzmy chociażby na poezję barokową. Daniel Naborowski pokazywał, że życie ludzkie jest jak cień, dźwięk, głos, punkt. Krótkie do tego stopnia, że możemy nie zauważyć, co się działo pomiędzy narodzinami a śmiercią. Na obrazach zwanych martwą naturą życie ludzkie często symbolizuje świeca, dogasająca właśnie w momencie pozowania. Dlaczego jest to dobry kontekst do naszego utworu? Dlatego, że nasz utwór mówi o czekaniu ludzi na informację, która totalnie dramatycznie zmieni całą ich egzystencję. Kiedy oni dowiedzą się, że wypadek miał miejsce, że na przykład ich bliscy nie żyją, to ta chwila, która była między wypadkiem a ich informacją o ich poinformowaniem o wypadku, minie. Ten czas, który tutaj mija właśnie, jest tym czasem, który jest tym czasem marności, który jest cichy, szybko przemija i jest właściwie bezwartościowy. Czyli kontekst barokowej poezji mówiącej o motywach przemijania jest tutaj jak najbardziej adekwatny. Natomiast jeśli chcielibyście zobaczyć, jak wygląda nieodpowiednio zastosowany kontekst, to proszę bardzo. Śmierć jest często tematem utworów literackich. Można na przykład zauważyć śmierć w Chłopach Reymonta czy w rozmowach mistrza Polikarpa ze śmiercią. Umieranie jest wielkim tematem literatury i przedstawienie na przykład śmierci chłopa może skłonić nas do refleksji o jej naturze i o tym, jak może wyglądać życie po śmierci.
Możesz takie informacje zawrzeć we wstępie, wtedy kiedy będziesz pisać o tym, że wypadek powoduje śmierć, a śmierć jest wielkim tematem literatury. Natomiast nie jest to odpowiedni kontekst do argumentacji, dlatego że w zasadzie ten wiersz po prostu nie mówi o śmierci. Śmierć jest tutaj pretekstem do innych rozważań. Śmierć jest tematem bardzo ogólnym. Ten wiersz mówi w zasadzie o tym, w jaki sposób człowiek i jak szybko człowiek może dowiedzieć się o śmierci i jak mało czasu jest pomiędzy śmiercią a informacją o niej. I zbliżając się do końca, chciałabym zobaczyć, yy, pozwolić Wam zobaczyć jeszcze pozostałe kryteria. Są one dokładnie takie jak w rozprawce. Jesteście oceniani ze względu na poprawność rzeczową, na kompozycję, na spójność tekstu, na styl, na poprawność językową i poprawność zapisu, czyli ortografię i interpunkcję. Jest, są one dokładnie tak samo uszeregowane jak w przypadku rozprawki, dlatego nie będziemy się przy nich dłużej zatrzymywać. Wystarczy, że poczytanie, poczytacie sobie o nich w informatorze. Natomiast, żeby kompletnie zebrać wszystkie informacje, o których dzisiaj powiedziałam, powiem jeszcze tak. Kiedy będziesz pisać interpretację, pamiętaj, żeby we wstępie była sformułowana koncepcja interpretacyjna, czyli ogólny temat utworu poetyckiego, ogólna idea, która tego utworu dotyczy. Jeśli chcesz mieć trochę dłuższy wstęp, to przedstaw to zagadnienie, obudowując ładnie swoją wiedzą to, co wiesz na temat danego zagadnienia, w naszym przypadku na temat umierania i szybko mijającego czasu. W rozwinięciu uzasadniasz to, co napisałeś we wstępie, czyli prezentujesz argumenty na podstawie utworu, który znajduje się w temacie. Jeśli chcesz, żeby Twoja punktacja w kategorii B była wysoka, dodajesz do tego odpowiednie konteksty. W przypadku często padającego pytania, jak duża liczba argumentów jest tutaj odpowiednia, mogę powiedzieć tyle. Tyle, ile możesz. Może być to jeden argument, może być ich pięć. Jedyne uzasadnienie dla liczby argumentów jest ich sens. Jeśli są sensowne, na pewno dasz radę z jednym albo z trzema. No i na końcu piszemy podsumowanie. W podsumowaniu oczywiście wyciągamy wnioski z całych swoich rozważań. I to będzie interpretacja. I na zakończenie chciałabym życzyć Wam wszystkim powodzenia. Mam nadzieję, że niektórzy z Was zdecydują się na interpretację, zwłaszcza ci, którzy niepewnie czują się w układaniu argumentów na podstawie lektur. Być może także ci, którzy tych lektur niespecjalnie dużo przeczytali. Interpretacja nie jest trudna, tylko należy sobie uświadomić właśnie kilka podstawowych faktów, o których wspomniałam w swoim wystąpieniu. Trzymam kciuki. Dziękuję Wam bardzo.